Made my choice.
Z D. No Zeda trzeba dodżować to Q, bo jak nie zdodżujesz, to jesteś w dupie. Zrobiłbym takie coś w tym meczu? Eee, coś tam mogę powiedzieć.
I like
Ja pier... Ja pierdolę! Kurwa, zrobiłem trzy złe rzeczy. I nie sfarmiłem, i dostałem skill. I spuszowałem bardziej. Ja. Mamy drugi level. Spoko. Będę se grał pasywnie.
no going.
Dobra, coś więcej tłumaczyć?
First blood.
Czy nie trzeba?
Love for Noxus!
Wszystko rozumiecie, widzowie?
An enemy has been slain.
Macie jakieś pytania?
An ally has been slain. An ally has been slain.
I Shin już na pierwszym recallu. PogChampik.
Ready for
Control Wardzik podaje dobry przykład widzom. <laughs> Będę grał pasywnie. Nie no kurde, jak ja mam Conquerora i gościu wchodzi w mieczyk, to się wpierdalam. Nie ma inaczej.
Only fools hesitate.
To ja mam, czemu ludzie grają A D K jak to gówno nic nie robi? Znaczy, nie wiem, ale Divine jest dobrym po prostu mythikiem, dlatego ludzie z tym grają. A tak to idą dalej A P. I to jest, no, dobry build, mi się mega podoba.
Feel I smell?
Kurde, no, o, Zedzik jest tutaj. Dobra. Gdzieś tutaj jest ward chyba, I think. Dobra.
Without mercy.
Kanon, jebać kanony.
An enemy has been slain.
They see you.
Dzięki za subika, ziomek.
Hmm.
To the point.
Enemy killing spree.
Not so worth, bro.
An enemy has been slain.
Kurwa, ale w piździe.
Why? Because I can.
Not so worth.
Shut down.
Let's dance. Diana. Focus.
Nice, wyszek.
Keep friends close and enemies. I've made my choice.
Hmm. Kurde, nie mam planu, co mogę zrobić. Właśnie wbiłem Giga Chat Ramusa na szósty level. <laughs> Bo chciałem pik byku.
An ally has been slain.
My pleasure.
Shut down.
Ja pierdzielę. Ten botlane to jest walony niemiłosiernie.
An ally has been slain.
Never play fair.
Co z tym Rabadonem w tym buildzie? Ja nie wiem, tak szczerze. Wątpię, żeby to miało sens. Tak szczerze.
No going back.
Dobra, chcę się cofnąć do bazy. Mogłem już na tym wave'ie jebać.
I like it. Only fools hesitate.
Powinienem maksować? Eee, ja nie lubię maksować, a. Tak szczerze. Oglądałeś ostatnio jakiś serial wart uwagi? Nie oglądam seriali. W ogóle. Nudzą mnie. Znaczy nudzą. Po prostu nie chcę.
Trouble.
Jedyne co oglądałem, jak jeśli to można zaliczyć do seriali, to jest One Punch Man. Kurde, niby Twitch ma cztery dwa, ale gościu ma dwadzieścia dziewięć farmy.
Let the bloodshed begin. To the point.
Chuj mnie obchodzi, że to jest wart.
Slain. You have slain an enemy.
In
Zed schodzi, no. Dlatego nie puszowałem tego dalej. Egzościk, nie zabijaj mi karmy. <clears throat> Kozak. Co sądzisz o Hecarimie na dżungli w tej mecie? O, ja się tak metam, to nie za bardzo. Interera. Tak ci powiem szczerze.
Why? Because I
Nie wiem. Wcześniej był mocny. Nie wiem, czy jakieś nerfy nie dostał? Lisinek, masz to? Kurde, unlucky.
An ally has been slain.
I made my choice.
Siema Paweł. Siema Korpin.
Is that fear I smell? Diet. Friends close.
O, close.
An enemy has been slain.
No going.
No wiedziałem, że tu może być Kayn za niedługo. No i tak, wygrywamy.
Killing spree.
Peace.
Mogłem to zagrać lepiej. Czemu ja mam buty zablokowane? Aha, bo już kup... <laughs> Kurwa, bo już kupiłem. <laughs> Jaka panika. Myślałem, że runy wziąłem jakieś inne. Dzięki za followa, byku.
An enemy has been slain.
<laughs> A tam panika gaming. Taka tam. Nie wiem, ja chyba najebany jestem bez kitu.
I like.
Dobra, jest koks. Czy oprócz grania w ligę robisz coś więcej, żeby być lepszym? Ale lepszym człowiekiem? Czy w ligę, czy... Czy co?
Only fools hesitate.
<laughs> Wujek jednak polewał. <laughs> W ligę? Ja to oglądam. Jakieś poradniki czy coś. Albo jak inni grają. No takich synapsy czy coś to nie, bo to nie jest nauka.
Trouble.
Tylko normalnie jak jakieś prosy grają. Jakiegoś woda całego. Kurwa, kanona jest w formie. Jak zwykle.
Never fall.
An enemy has been slain.
Ten ma ulta już.
To the
A.
peace.
Kayn ma ulta, Z nie ma. A może ma w sumie ty?
Blood for nothing.
Zjebałem to.
Too easy.
Shut down.
Jebać mnie!
You have slain an enemy.
Auto atak. Jebać mnie. Sadek. Czy gram w inne gry? No, w Valoranta gram.
Enemy has been slain.
Czasami lubię sobie pograć w to. A on mnie trafił z kilku Q chyba. No Q sześćset siedemdziesiąt siedem. Puh, kurde, sam się wbiłem, żeby mnie z kilku mieczyków strzelił. <clears throat> I tak wyszło.
Intriguing.
Jak rang, jaka ranga w Valorancie? Wiesz co, wbiłem golda, a potem od razu spadłem. <laughs> To kurde, średniawo. Teraz nie wiem co mam.
Why? Because I can.
An enemy has been slain.
Hmm? Co ten Herald, ty?
Killing spree.
Your team has destroyed a turret. Shut down.
Keep friends close and enemies distant.
Ja mam dwa pytania. Pierwsze, ile masz lat? Drugi, kiedy robisz live'a? Mam dwadzieścia trzy lata, a live'y robię różnie. Bardzo różnie.
No going back.
Wtedy, kiedy mi się kliknie, to wtedy robię. Kurde, Twitch is dead. W sumie.
Never.
Okej.
Your turret has been destroyed. Killing spree.
Czy tylko ty masz takie lagi? Raczej tak, bo ja mam zero zgubionych klatek. W opisie na YouTubie mam dwadzieścia dwa.
An enemy has been slain.
No to muszę zmienić, bo w sumie niedawno miałem urodziny. No to mogłem nie zmienić. Dalej biegasz rano? Nie. Bardzo dawno przestałem, ale w sumie na siłkę zacząłem chodzić. Ale bieganko też wbije. Tylko muszę się nauczyć wstawać o siódmej. Na razie to wygląda chujowo, bo planuję robić streama do drugiej. <laughs> Chociaż nie, nie wiem, czy będę wstawał o siódmej.
An ally has been slain.
Myślę, że... Oh my god.
You have slain an enemy. You have been slain.
O, pff. Musiałbym jakoś wstawać, jakoś.
Never fall.
Jebniesz monstera i będzie git. Znaczy, nie wiem, czy mam iść spać... O, nie wiem, czy mam wstawać o siódmej, bo muszę wtedy iść spać o dwudziestej trzeciej, żeby to było normalne. I się zastanawiam. Ale z drugiej strony, pamiętam jak wstawałem o siódmej i miałem tak zajebiste życie, że to masakra. Raz w tygodniu na siłkę?
Only fools hesitate.
Nie. Trzy dni na siłkę, jeden dzień przerwy. I tak robię. Yo, Lee Sin, bro. No dobra. Pushing.
Without mercy.
Ale spóźniony jest. Nie, Lee Sin!
Dzięki za subika, mordeczka. Nie, no ja chciałem. Sadek. Starasz się o partnera na Twitchu? Jak tak, to będziesz musiał z YouTube'a zrezygnować. Idź, gdzie mam Twitcha.
An enemy has been slain.
Ziomek, jak simp nie można mówić. Co ja mam na Twitchu robić?
Why? Because I
Ja i tak jestem bardziej youtuber, a na Twitchu mam streama, bo większe zasięgi, wiesz, o co chodzi. Czy na tym live'ie zagram Valoranta? Może nie na tym konkretnym, ale no planuję
Team has destroyed a turret.
pograć też czasami.
Let's dance. You have slain an enemy.
Kurde, ziomek nie wie, jak zareagować. Tomy, dzięki za subika. Banet? A, wczoraj powiedziałem chyba simp cztery razy i chuj. Nie dostałem bana.
Rampage.
<clears throat> O, Zedzik.
Intriguing.
Ja pierdolę. Kurde, no dobry ten Z, ty. Wali mnie jak chce. Jak został mu nie dałem, bo jestem boosted. <clears throat> Kejlos, dzięki za followka. Muszę za nie złożyć koniecznie na niego. W jakim programie sklejam filmy? To do Arturka takie pytanie. Frogerek, dzięki za followka, bo to mój montażysta. Posiadanie dziewczyny oddaję? Tak, bardzo.
I've made my choice.
Kocham, jak Frinu mówi, jestem boosted. No czasami mam takie akcje, że aż inaczej nie mogę powiedzieć.
Keep friends close.
Ajajaj, siema Twitch.
Decent? Double kill.
Co tam?
Triple kill. An enemy has been slain. No going back.
O kurde, gruby! Gruby na bramę.